No to co, Edi? Mamy już trzy punkty na trasie yy, Orlich Gniazd zaliczone.
Tak.
Brama Krakowska, Źródło Miłości, Krowia Jama. Szybko to idzie, nie?
Bo było w jednym miejscu.
Było w jednym miejscu. Dosłownie w pół godziny trzy punkty zaliczyliśmy. Ale chciałem jeszcze taką y, zabawną sytuację opowiedzieć. Pod Bramą Krakowską jedliśmy śniadanie, ja numer jeden, Edi numer dwa i obok robili sobie zdjęcie. To byli Koreań, Koreańczycy?
Azjaci.
Azjaci. Przez cały okres, kiedy spożywaliśmy yy, śniadanie, ustawiali się do jednego zdjęcia. <laughs> No musi być perfekcyjne, tak? Skoro tyle kilometrów przebyli, żeby zobaczyć Bramę Krakowską i uwiecznić się. Musi być perfekcyjne zdjęcie. W jaki sposób dostaliśmy się na start naszej wędrówki? Zawiozła nas Natalia samochodem. Już ją odprawiliśmy z powrotem. Teraz jesteśmy zdani tylko na siebie.
Na siebie. Odbierz nas za cztery dni. Nie wiadomo gdzie.
Tak. Coś dla miłośników ryb. W Dolinie Prądnika prowadzi się hodowlę pstrąga potokowego, którego można skonsumować później tuż obok w restauracji. Tam panowie widzę, że właśnie przygotowują chyba, odławiają część ryb na dzisiejsze smażenie albo duszenie. Ale patrzcie, jak tu jest pomyślane nawadnianie. Rura nawadniająca jest zakryta siatką. No bo wiadomo, że pstrągi mogą, mogłyby wskoczyć do tej rury.
Paweł.
Przemieścić, chciałyby przemieścić się wtedy w górę potoku. A tak to, to im to, to uniemożliwia. No dobra, ja się chyba mylę. Tak wydedukowałem, że tam mogłyby pstrągi wskoczyć. Eddie mówi, że to, te siatki służą do zbierania śmieci.
Natomiast są śmieci w siatce, zobacz. Przy samej rurze.
No jest, jest trochę tego osadu. Tam sobie jeden pstrąg pływa. A już uciekł. Słabo widać, bo woda taka mętna jest. Pływają tutaj pstrągi. No, mój błąd z tą siatką, przyznaję się bez bicia. <laughs> Wchodzimy teraz na punkt widokowy w centrum Ojcowa. Trochę po takich skałkach, one są mocno wyślizgane, bo to są skały wapienne, a nie granit. Wapienne bardzo łatwo można wyślizgać butami. No i takie są, śliskie, nie?
Tak.
Zagłębie restauracji. Tutaj można właśnie sobie skosztować pstrąga, który przed chwilą pływał w wodzie. No i w dalszej części doliny zamek w Ojcowie. Mocno odbudowany, bo były tutaj ruiny. W zasadzie to wieżę odbudowali i bramę wjazdową. Myśleliśmy, że będziemy sami na szlaku długodystansowym, ale idą też z tobołkami na plecach, więc jest dobrze. Na razie idzie się przyjemnie w chłodzie, chociaż już słońce zaczyna powoli o sobie przypominać, bo po zdjęciu plecaka plecy są calutkie, moksiutkie, mimo że jest zapewniona wentylacja między plecakiem a plecami.
Grzać?
No ale to są takie uroki wędrówek. Siedząc w domu w wygodnym fotelu tego się nie uświadczy. Wydaje się wszystko, że jest takie ładne, piękne. Bez jakichkolwiek trudów można wszystko zdobyć, zobaczyć, a tu nie. Trzeba się trochę namęczyć z tematem.
A no trzeba.
Eddie jest prostym przykładem, jak, jaki trzeba zapas na plecach nosić ze sobą, żeby przejść szlak Orlich Gniazd. Ty, a na dole to co to masz tutaj? Co to jest?
Peleryna.
Peleryna?
Tak, deszczowa.
Od deszczu? A to jakaś wojskowa chyba, nie?
Tak. Duża.
Stary yy, wzór.
Stary.
Wyszedł z użycia już pewnie.
Nie wiem, nie jestem w wojsku. <laughs>
No ale byłeś kiedyś w wojsku. W zasadniczej służbie.
No kiedyś było. Tak.
Ile to miałeś tam? Dwa lata służby?
Dwa.
Dwa lata służby. To,
siedemset trzy dni.
to trochę wojska doświadczyłeś.
No. Chyba zgubiłeś te groby.
A, szukamy opuszczonych grobów w Dolinie Sąspowskiej, ale nie możemy wyhaczyć G P S a. Bo jest tutaj dość sporych rozmiarów wąwóz. No nie, nie łapie mi na razie G P S. Nic, pójdziemy chyba jeszcze kawałek w kierunku Doliny Sąspowskiej i być może uda się odnaleźć te groby.
No.
Ty, ja słyszę, tam chyba jest ten wodospad w Dolinie Sąspowskiej, bo te groby są blisko wodospadu. Szumi tam coś, nie?
No.
Dobra, to idziemy tam.
Dobra.
Dolina Sąspowska to nie tylko żeremie bobrów, ale też i kryje w sobie tajemnicę dwóch grobów. Właśnie udało nam się jeden z nich odnaleźć. Usypany z kamieni, ogrodzony drewnem brzozowym, krzyż też z brzozy. I tu jest posiany mm, ten, no wyszło mi kurde z głowy, bukszpan. Bukszpan jest bardzo oporny, odporny na warunki atmosferyczne, ale też i bardzo powoli rośnie. Podobno ten grób jest z tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. No można by było się domyślać, co było przyczyną śmierci. Istnieją dwa takie przypuszczenia. Pierwsze, no to mogła być jakaś choroba, tak? Choroba, wygłodzenie, no albo, albo spotkanie z okupantem, tak? Bo to był czterdziesty trzeci rok. Niestety nie mamy informacji, co było przyczyną tutaj pochówku tej osoby, ani kto tutaj spoczywa. Także zachowamy
Milczenie.
spokój, milczenie, idziemy dalej. Przeszliśmy już trzy kilometry. Zobaczyliśmy siedem miejsc. No bo tak, szlak Orlich Gniazd można też przejechać rowerem, bo jest szlak rowerowy. My wybraliśmy trudniejszy wariant, pieszo, bardziej się można utyrać, ale też i więcej rzeczy na szlaku zobaczysz, tak? No bo idziesz powoli, rozglądasz się, masz czas na to wszystko. Jadąc rowerem trzeba uważać bardzo, żeby gdzieś tam nie wjechać do rowu. <laughs> Szczególnie, że jest szlak czasem wąski, czasem stromy, czasem kamienisty. No i przejść szlak na szybkiego, te sto pięćdziesiąt kilometrów od deski do deski, praktycznie nie mając czasu, żeby się zatrzymać, żeby zobaczyć dane miejsce, też mija się z celem, przynajmniej dla mnie.
Bo po co?
No bo po co? Zrobić to dla zasady, przejść z punktu A do punktu B w jakimś tam czasie, bez sensu. Lepiej wybrać sobie tak, esencję tego szlaku, tak jak my zaczęliśmy dzisiaj od Doliny Ojcowskiej, od Doliny Prądnika, bo szlak się zaczyna w Krakowie na Wawelu.
Wybrać co najciekawsze.
No ale później trzeba przejść dziesięć kilometrów po Krakowie, po osiedlach. W... No dzisiaj chyba jest czyste w miarę powietrze w Krakowie. Nie potrzebujemy tego, tak?
No i później asfaltem do Ojcowa.
No i asfaltem. Tym bardziej, że mamy cztery dni tylko na eksplorację szlaku Orlich Gniazd i chcemy zrobić tą esencję. No a jak już wystartowaliśmy w Dolinie Prądnika, to już idziemy na północ w kierunku Częstochowy.
Ile kilometrów zrobimy, gdzie zajdziemy?
To zajdziemy.
Czas pokaże. Nie śpieszy nam się. Jesteśmy niezależni, bo śpimy pod namiotem, który możemy w każdej chwili rozbić byle gdzie. Oczywiście w parku nie będziemy rozbijać, bo nie wolno, szanujemy to, ale już poza parkiem.
Bo nie wolno.
Gdzieś tam się pewnie rozbijemy. Oczywiście nikomu nie polecamy takiego spania pod namiotem, byle gdzie.
Bo nie wszędzie można.
Nie wszędzie można. Czasem są to prywatne ziemie, czasem są...
To i może kosą pogonić?
Tak. Ale jest taka opcja, że można podejść do gospodarza, zapytać się, czy na przykład można się rozbić namiotem gdzieś tam za stodołą, tak? Żeby nie przeszkadzać. No i wtedy śpimy sobie elegancko. Tak na dziko nie polecamy. Nie jest to dobre, więc nie wzorujcie się na nas. Tutaj z kolei mamy potok Prądnicki w Dolinie Prądnika i od razu porównanie pod względem czystości wody. Prawdopodobnie to jest zamulenie wody. W porównaniu do potoku w Dolinie Sąspowskiej, no ten wygląda na taki brudniejszy, prawda? Ale nie jest powiedziane, że on jest chemicznie brudny. Być może, że to są osady. Trafiliśmy na pierwszy sklep spożywczy, a ponieważ jesteśmy słabo wyposażeni pod względem prowiantu i napojów, żeby nie dźwigać niepotrzebnie, to skorzystamy z tego sklepu chyba. Eddie zadowolony. <laughs> Zrobiliśmy, zrobiliśmy zakupy małe w sklepie, ale też nie wyposażyliśmy się na maksa, bo jeszcze będziemy mijać co najmniej jeden, jak nie dwa sklepy po drodze.
A czemu mam być niezadowolony? Nie duże.
Złocisty napój jest kupiony, zimny, zaraz zostanie skonsumowany, tylko musimy się oddalić od terenu publicznego. Ale co chciałem pokazać. <clears throat> Ja sobie robię nawadnianie. Woda z tabletką nawadniającą. No bo jak wiemy, sama woda przelatuje przez organizm jak przez sitko. Także trzeba ją czymś traktować, żeby organizm myślał, że to jest pokarm. Więc zaleję tabletkę do kubeczka, który spe- specjalnie kupiony kubek stalowy na wyprawę.
Co za tabletki masz?
czterysta mililitrów. Tuż pod sklepem spożywczym dwa opuszczone budynki, które pamiętały lata świetności dobrych kilkadziesiąt lat temu. Jest to nic innego jak domy wypoczynkowe. Tutaj jest jeden i tutaj mamy drugi dom wypoczynkowy w stanie opłakanym. No, wejście tam to grozi śmiercią <laughs> chyba. Zobacz, jak ten dach się przewalił.
No.
No i to samo tutaj. Wydawać by się mogło, że budynki są dostępne do eksploracji.
Ale ryzyko bym...
Natomiast no, nie miałbym odwagi tam wchodzić, bo to jest wszystko drewniane i to wisi na włosku. Na górze, na dachu widać, że jeszcze papa, pamiętająca dawne, dawne czasy. Powojenne chyba. A tutaj obok elegancko odrestaurowany dom, który kiedyś był domem wypoczynkowym.
Jest, można sygnał. Zapiszówka.
No jest dalej dom wypoczynkowy. Zawiszówka, tak?
No. Tam na
Zawiszówka.